Jak radzić sobie z poczuciem samotności? Samotność to doświadczenie, które dotyka każdego z nas w różnych momentach życia. Może pojawić się w trudnych chwilach, kiedy czujemy się niezrozumiani, opuszczeni lub izolowani od innych. Biblia jednak przypomina, że nawet w chwilach samotności nie jesteśmy sami. Bóg jest zawsze z nami, a Jego obecność daje nam pocieszenie i siłę. Psalmista pisze: choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Księga Psalmów, Psalm dwudziesty trzeci, werset czwarty. Te słowa przypominają, że Boża obecność towarzyszy nam nawet w najtrudniejszych momentach, a Jego miłość nigdy nas nie opuszcza. Jezus, choć otoczony uczniami, również doświadczył samotności, szczególnie w ogrodzie Getsemani, gdy modlił się: Ojcze mój, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty szósty, werset trzydziesty dziewiąty. Jego przykład pokazuje, że nawet w samotności możemy szukać oparcia w Ojcu i odnaleźć pocieszenie. Psychologia wskazuje, że samotność nie jest jedynie brakiem fizycznej obecności innych, ale głębokim pragnieniem bycia zrozumianym i akceptowanym. Radzenie sobie z samotnością wymaga zarówno pracy nad relacją z samym sobą, jak i otwartości na budowanie więzi z innymi. Jak radzić sobie z poczuciem samotności? Po pierwsze, szukaj obecności Boga w modlitwie. Jezus mówi: ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ewangelia według Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, werset dwudziesty. Modlitwa pozwala nam doświadczyć Jego bliskości i poczuć się kochanym. Po drugie, otwórz się na wspólnotę. W liście do Hebrajczyków czytamy: nie opuszczajmy wspólnych zebrań, jak to jest w zwyczaju niektórych, ale dodawajmy sobie otuchy. List do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty piąty. Bycie częścią wspólnoty wierzących lub grupy przyjaciół pomaga przełamać poczucie izolacji. Po trzecie, doceniaj relacje, które już masz. Paweł w liście do Filipian napisał: dziękuję Bogu mojemu za każdym razem, ilekroć was wspominam. List do Filipian, rozdział pierwszy, werset trzeci. Pamięć o bliskich i wdzięczność za ich obecność może wnieść ciepło w nasze życie.
Po czwarte, znajdź czas na pomoc innym. Jezus powiedział, więcej szczęścia jest w dawaniu aniżeli w braniu. Dzieje apostolskie, rozdział dwudziesty, werset trzydziesty piąty. Zaangażowanie w pomoc drugiemu człowiekowi pozwala oderwać się od własnych trosk i buduje relacje. Po piąte, szukaj piękna w chwilach samotności. W Księdze Psalmów czytamy: spocznij jedynie w Bogu, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Księga Psalmów, Psalm sześćdziesiąty drugi, werset szósty. Czas spędzony w ciszy z Bogiem może stać się źródłem pokoju i siły. Poczucie samotności, choć trudne, może być także okazją do głębszego spotkania z Bogiem i samym sobą. Jak mówi psalmista, Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, łatwo znaleźć u Niego pomoc w trudnościach. Księga Psalmów, Psalm czterdziesty szósty, werset drugi. W chwilach samotności możemy odkryć, że nie jesteśmy sami. Bóg jest zawsze blisko, gotowy nas wspierać i prowadzić. Dziękuję za dziś, serdecznie Cię pozdrawiam.